Cześć kochani, dzisiaj opowiem Wam o trzech komiksach. E, wszystkie e, wydane są przez wydawnictwo Egmont. E, pierwszy e, to należący do serii o Luckym Luke'u. E, jest to seria, w której dużo historii, no mogę stwierdzić, że każda historia niesie jakieś pouczenie, e, jakiś głębszy sens, głębszą prawdę. W ubiegłym tygodniu opowiadałam Wam o komiksie, w którym głównym przesłaniem było to, żeby starać się zażegnywać spory w społeczeństwie, ponieważ na kłótni dwóch całe społeczeństwo potrafi tracić. Tym razem Billy Kid. Jest to komiks o nieodpowiednim wychowaniu dzieci. Jeśli macie wrażenie, że zaraz będzie to opowieść o bezstresowym wychowaniu, to absolutnie Was zapewniam, że żadnych takich bójt nie będzie, bo nie jestem, nie należę do osób, które mylą bezstresowe wychowanie z wychowaniem bez granic. Tutaj autorzy pokazują, jak wygląda właśnie wychowanie bez granic, w jaki sposób pozwala się dziecku na wszystko i podsuwa zabawki, które niekoniecznie są odpowiednie dla jego wieku. I nie, niekoniecznie jest to przedmiot, który kto, ktokolwiek powinien mieć w rękach. Z małego nicponia, któremu wszystko uchodzi na sucho, wyrasta mały rozrabiaka, który terroryzuje całą społeczność. W jaki sposób Lucky Luke sobie tym razem poradzi? Przekonajcie się sami. Możecie na pewno z komiksu wyciągniecie taki wniosek, że w grupie siła i każde zło, które nas spotyka, jeśli spotyka, jeśli wychodzimy mu naprzeciw całym, całym społeczeństwem, to jesteśmy w stanie to zło pokonać. Pouczająca opowieść po raz kolejny. Po raz kolejny też spotkanie z Yakarim. Yakari, podobnie jak seria o Luckym Luke'u, to opowieści bardzo pouczające, zabierające nas w świat ważnych problemów, pokazujące, w jaki sposób radzić sobie ze złością, z wszystkimi negatywnymi emocjami, z wszystkimi przeszkodami, w jaki sposób zdobywać uznanie społeczeństwa i dlaczego niekoniecznie na siłę trzeba o to uznanie społeczności zabiegać, że bywają wartości czasami ważniejsze niż to, że inni nas lubią. Tutaj Yakari akurat już nie ma tego problemu, ponieważ już został zaakceptowany, już uwierzono w jego e, siły, e, już uwierzono w jego mądrość e, i on po prostu spędza miło czas ze swoją koleżanką. E, bawią się, odwiedza-, zwiedzają okolice, e, ponieważ należą do wędrownego plemienia Indian. E, za każdym razem mogą poznawać nowe tereny. E, no i tutaj właśnie poznając nowe tereny, wchodzą sobie e, w okolice skały. E, z tej skały podziwiają widok, e, podziwiają całą okolicę, piękno, e, ale e, zastaje ich deszcz i szybko okazuje się, że okolice skały zostają odcięte od właściwego lądu. I z tego powodu mali bohaterzy zostają uwięzieni, ale nie tylko oni, bo jeszcze zostaje, u, zostają uwięzione łosie i jeszcze jest drapieżnik, który na te łosie będzie polował. W jaki sposób Yakari e, razem z tęczą i małym piorunem e, uratują e, u, rannego łosia? Przekonajcie się czytając. Jest to e, świetny komiks pouczający dla dzieci, e, zachęcający do czytania przede wszystkim. I kolejna odsłona z serii Sisters. Tym razem mamy do czynienia z superbohaterkami. Superbohaterki, które ciągle się uczą czegoś nowego, żeby pokonywać nowych wrogów, a jednocześnie potrafią jeszcze nadal ze sobą walczyć i jednocześnie rywalizować, rywalizować tak jak we wcześniejszych komiksach. Zarówno jeden, jak i drugi z autorów, Cazenove i William, to autorzy także e, takich komiksów jak e, o kotach, e, Kasia i koty, e, jeśli kojarzycie. E, te komiksy i, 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 te, i, i o psie Billy, e, Billy i e, Ptyś. Te komiksy mają to do siebie, że one e, zwykle na jednej stronie e, zawarta jest cała historia, e, cała akcja. E, całość jest w postaci swoistego dowcipu opowiedziana. Tutaj mamy nieco dłuższe historie, bo te e, przygody sióstr, e, ich wyzwania, ich zabawy, e, to już jest kilku, kilkustronicowe mm, wyzwanie, z którym muszą się zmierzyć. Muszą e, nauczyć się nowych rzeczy i tak dalej, więc to troszeczkę czasu więcej zajmuje i znajduje się na większej ilości stron. E, nie sprawdzałam, nie liczyłam, ile jest tutaj tych e, historii i ile jest historii w innych tomach.
Jedno jest pewne, ten tom jest dużo grubszy niż yy, wszystkie inne z całej serii. Być może właśnie dlatego, yy, że te opowieści tutaj są dłuższe i prawdopodobnie jest zbliżona ilość yy, historii. Dlaczego polecam Wam komiksy? A zwłaszcza waszym dzieciom? E, bo komiks to jest takie coś, co jest niedoceniane w naszej szkole. Komiksy pozwalają przemycać bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne prawdy. E, pozwalają poruszyć wiele e, istotnych problemów. E, zachęcić dziecko do sięgania po cokolwiek, po jakąkolwiek literaturę. Moja przygoda z literaturą, z miłością do książek właśnie zaczęła się od komiksów, ponieważ wcześniej byłam tak troszeczkę zmuszana do czytania książek, które nie miały ilustracji. I mi książki wtedy kojarzyły się z wielką męką czytania długich tekstów, które nie do końca rozumiałam, bo miałam je wtedy kilka lat, a książki, które mieliśmy w domu, niekoniecznie były akurat do tych kilkulatków adresowane. Miałam po prostu czytać. Na szczęście dość szybko wszystkie książki przerobiłam razem z jakimś tam jednym z tomów Prousta, bo, bo było na półce i, i miałam czytać po dwie, trzy strony dziennie, cztery, pięć, im więcej, tym lepiej. Na szczęście szybko przerobiłam te książki i e, trafiłam do biblioteki. A w bibliotece odkryłam wspaniały regał z komiksami. Zresztą w moim rodzinnym mieście jest bardzo sympatyczna pani bibliotekarka, która świetnie podpowiada dzieciakom, po co powinny sięgnąć, w jaki sposób rozwijać swoje zainteresowania czytelnice, czytelnicze. I to właśnie dzięki temu, że ona ciągle dostarczała bibliotece nowości, mogłam rozwijać swoje zainteresowania czytelnicze. Zaczynając od takich nie, niepozornych tekstów komiksowych, no niekoniecznie tych akurat, bo ja wówczas skupiałam się na Kaczorze Donaldzie i Myszkę Miki, bo właśnie tych komiksów było wówczas najwięcej. Później były też oczywiście inne, ale zwykle było ich mało i były rozchwytywane. Ale o czytanie, samo sięgnięcie po tekst, samo wejście w coś, co trzeba przeczytać i sobie wyobrazić, dopowiedzieć, sprawiło, że chciałam czytać więcej i więcej. A że moje umiejętności i wymagania czytelnicze rosły, To sięgałam z czasem po kryminały, e, po książki detektywistyczne. E, w szkole podstawowej miałam przerobioną całą Chmielewską. Mm, później sięgałam jeszcze po Williama Shakespeare'a, bo był łatwy i o, poruszał ważne dla mnie sprawy. E, tak zauwa-, e, tak, e, troszeczkę inną drogą. No i tutaj właśnie, e, też w komiksach ważne sprawy omawiane i pokazywane z różnych perspektyw. Zdecydowanie polecam. A o komiksach oczywiście poczytacie sobie więcej na blogu.